Hejo, witam na moim kanale. Dziś pokażę Wam kody do Brookhaven. Więc zacznijmy od zdobycia takich pięknych włosów. Wchodzicie tu, musicie nacisnąć tu i wpisujecie ten oto kod. Dobra, widzicie, ten kod musicie tu wpisać i otrzymacie takie włosy. Ja stworzyłam, jak widzicie, taki strój. Mam kilka takich już nie na kanale. Cztery na razie. Teraz pokażę Wam, żeby zdobyć inne włosy. Takie. Wpisujecie kod. Już Wam mówię jaki. jeden, cztery, cztery, dziewięć, dziewięć, siedem, sześć, jeden, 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 pięć. Hop. I ja teraz straciłam włosy, ale już je odzyskuję i powstanie Wam takie włosy. Teraz na Pinterestie znalazłam inne, więc zaraz Wam pokażę. E, dlatego tak wygląda. Musiałam stronki inną sprawdzić, Pinterest dokładnie. I ja po prostu no nie wiem, do czego jest ten kod. Tego słowa nie znam. Po angielsku akurat. <clears throat> Więc zaraz się dowiem. Albo po prostu słyszałam go, ale nie wiem, jak go się pisze, nie wiem. Ale wydaje mi się, że to drugie jest bardziej prawdopodobne. osiem, dwa, pięć, siedem, dziewięć. I co to jest? Zły kod wpisałam? Nie wiem już, czy to były w końcu kody do Brookhaven, czyli to nam nie zadziałało. Sprawdzamy inne. Sprawdzamy ten. Jest z tego samego źródła. jeden, dwa, trzy, dziewięć, siedem, osiem, sześć, dwa, dziewięć. O, to dostałam. To jest grzywka, to akurat wiedziałam, ale tamtego nie wiem. Usuniemy sobie te włosy. I twarz chyba tam też dostanę i po prostu usunę wszystko oprócz ciuchów. Teraz pora na włosy. Zobaczymy, jakie będą. No dobra, no to wpisujemy jeden, jeden, pięć, cztery, osiem, pięć, pięć, dziewięć, osiem, trzy, osiem.
I dostajemy takie oto włosy. Teraz pora na następną rzecz. Mamy kolejny kod. I tym razem to jest y, kod, czekajcie. Ojejku, nie, to jest y, sześć, trzy, siedem, sześć, trzy, trzy, dwa, siedem, osiem, jeden. Znowu jakiś dziad mi się włamał. Jezu. Jezu. Kolejna. No dobra, teraz pora na kolejną rzecz. No dobra, no to wpisujemy dziewięć, trzy, siedem, sześć, trzy, trzy, dwa, siedem, osiem, jeden. I czekajcie. Ja mogę się coś pomylić. To jest kolejny kod niedziałający, więc wpisujemy nowy. Tym razem to jest kod, kolejny niedziałający kod. Jezu, ktoś tu mi się... Co tu się dzieje? Skąd to jest? Czekaj. Co tu się dzieje? Nie, ja po prostu zmieniam dom. I może też serwer. Co to jest? Nie, ja serwer zmieniam. Zmieniamy serwer, bo ja nie umiem wytrzymać. Po prostu ja tak mam, że nie umiem wytrzymać takimi dziwnymi rzeczami i musiałam zmienić serwer. Jesteśmy na nowym serwerze. I szybko sobie znajdziemy jakiś dom. No nie będzie naprzeciwko jakiegoś dziwnego. Wcześniej miałam naprzeciwko policjanta. Ale okej. No, nie mogę go zbanować. No. Zamykamy i robimy. Y, teraz nie wiem, czy tego już przypadkiem nie wpisywałam, ale jak coś sprawdzimy, czy może na tym serwerze zadziała. dziewięć, sześć, zero, siedem, trzy, jeden, trzy, cztery, pięć, osiem. No nie, najwyraźniej to w ogóle nie działa. To sprawdzamy następną rzecz. No niestety znowu zmieniam serwer, ale tym razem dlatego, że za długo sprawdzałam jakiś tam jeden kod. Dobra. Koszulka chyba na mnie zadziałała. No to niestety weźmiemy inną. Ale jeden, jeden, sześć, osiem, pięć, trzy, jeden, trzy, siedem, bez spacji, siedem, cztery, cztery. Wyślij. Co zepsute. No to robimy outfit z tego. Spróbujcie sami tych kodów, bo może ja mam po prostu coś, nie wiem, coś stało i po prostu mi pokazuje to it error, czyli no coś zepsute jest i tak dalej. Że ten kod. A ja tak mam czasami, że na przykład jeżeli coś, na coś nacisnę, to mi się w niektórych rzeczach pokazuje it error. It's error, error. Nie wiem, co mogę dać jej za koszulkę. Niech będzie ta, no może jednak nie ta. Dajmy jej to. A tu wpiszemy, tu wpiszemy, nie wiem, może spacyjki. Mój po prostu ukochany kot. A ja miałam to w koszulkach wpisywać, a nie w spodniach. No to wpisujemy. No hop, hop. Nie chcę żadnej literki B. Ja nie chcę literki B, proszę. Tylko nie B. Wysyłamy. I musimy zejść troszeczkę niżej. Tu. I mamy outfit. Teraz musimy znaleźć buźkę dla niej. Jakąś ładną, że nie wyglądała tak, no widzicie, nieestetycznie. No hop, hop. Spacyjki. I wyślij. Tą buźkę? Nie. Tą. Nie, o Boże, nie. U. Dobra, niech będzie ta. I wpisujemy kody z kanału. Kody z kanału. Hop. I postać zapisana. To koniec odcinka, więc papatki.